Lodowy Gigant. To właśnie nim zajmiemy się w tym odcinku. Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam cię serdecznie na kanale. Jak widzicie, na mapie nie dzieje się absolutnie nic ciekawego. Podejrzewam, że jest to cisza przed burzą. Wszyscy czekamy na rozwój wydarzeń, więc wykorzystamy te spokojne chwile na przypomnienie sobie Behemota, którego miałem przyjemność robić jedynie w jednym K V K, więc na pewno będzie to coś specjalnego również dla mnie. Jak widzicie, głównym behemotem na tym K V K jest lodowy smok. W sumie to lodowa smoczyca. Ale co ciekawe, jeśli chodzi o giganta, którym się dziś zajmiemy, na tej lodowej mapie można powiedzieć, nie mamy lodowego giganta, mamy tutaj miazmatycznego giganta. Moim zdaniem słabo powinien być tutaj lodowy gigant, na pewno lorowo byłoby to ciekawsze, ale mamy co mamy, więc przejdźmy do archiwalnego nagrania. Będziemy tutaj pracować na nagraniu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dwudziestego pierwszego września, więc prawie dwa lata różnicy, prawie dwa lata różnicy dzielą nas od tej próby. Jest to nagranie elitarnego najazdu. Zwykły behemot poszedł bezproblemowo, elitarnego chyba nawet nie zrobiliśmy, bo w tamtym czasie behemoty naprawdę nie były proste. Tym bardziej, że u nas w V P, które tutaj ma tag Vape, mieliśmy tylko jednego gracza, który posiadał jednostki T pięć. No i był to ten gentleman, który stoi tutaj z jednostkami piechoty. Także możecie się domyśleć, że obrażeń za dużo tutaj nie mieliśmy. No i jak widzicie tutaj na górze, kiedyś behemoty nie posiadały tych debuffów, które co jakiś czas zwiększały otrzymywane przez niego obrażenia o dziesięć procent, maksymalnie o pięćdziesiąt procent. Kiedyś behemoty były po prostu dużo, dużo trudniejsze. Szczególnie dla jednostek T cztery, których tutaj jest, jak widzicie, cała masa. Może jeszcze zanim zaczniemy, zerknijmy sobie, ile miałem mocy w tamtym okresie. Moja moc wynosiła dwadzieścia trzy miliony siedemset tysięcy. Także ataku z badań ani ja, ani tutaj reszta mojej ekipy na pewno nie mieliśmy. Także przejdźmy do oglądania tej próby. Ostatni tutaj check gotowości, czterdziestu graczy na czterdziestu w leżu. Bohaterowie, jak widzicie, chyba w tamtym okresie ledwo co dostaliśmy Syndriona z Fregar. Nie każdy tutaj tych bohaterów jeszcze posiada, więc Syndrion w tamtym okresie był również rarytasem. Dlatego tutaj widzicie mnie z Kinarą oraz z Niko. Nie mamy również trzystu tysięcy jednostek w Legionie. Ja tych jednostek posiadam dwieście cztery tysiące, reszta prawdopodobnie coś koło tego. Więc nie mieliśmy tutaj ani bohaterów dobrych do behemotów, ani nie mieliśmy tutaj dużej pojemności legionów.
I don't hold back. Blood for blood. Get back to wherever you crawled out from.
Ci nas rozpoczął, my tutaj zaczęliśmy atakować behemota.
Teraz jest bardzo ciekawy, bardzo ważny element rozgrywki. W tym momencie każde z tych kółek oznacza, w którym miejscu powstanie sopel. Ustawienie sopli jest bardzo, ale to bardzo ważne. No i niestety tutaj muszę powiedzieć, że te sople będą postawione tragicznie. Jeśli chcecie stawiać dobre sople na tym behemocie, to mniej więcej te sople powinny być stawiane gdzieś w tych rejonach. Co ciekawsze osoby mogą zapytać, dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Behemot po jakimś czasie użyje swojego specjalnego ataku, w którym będziemy musieli schować się za te sople. No a za tym soplem tutaj na górze będzie ciężko się schować. A za tym soplem przy krawędzi również będzie ciężko się schować. No i ten sopel jest stawiany również przy krawędzi. Więc żaden z tych sopli nie daje nam dużych szans na schowanie się za nim, a obrażenia z tego ataku są naprawdę potężne, bo ten atak uderzy nas za pięćdziesiąt procent jednostek w Legionie, więc naprawdę starajcie się stawiać te sople mniej więcej gdzieś w tych okolicach. Jak widzicie, sople stawiają tutaj legiony magiczne, więc jeśli chcecie stawiać taki sopel, chcecie być odpowiedzialni za stawianie tego sopla, to mimo to, że na behemoty na pewno działają lepiej łucznicy, gdyż zadają więcej obrażeń, na magów powinniście wybrać tutaj naprawdę ogarnięte osoby, bo to od nich zależy, gdzie te sople będą stawiane. Jak widzicie, żaden z tych sopli nie jest postawiony dobrze. Będzie tutaj nam naprawdę, naprawdę ciężko. Mimo to, póki co te obrażenia posiadamy. Niestety druga faza tego behemota, do której zaraz przejdziemy, sprawia, że behemot otrzymuje sto procent mniej obrażeń od wszystkich legionów, więc będziemy musieli tutaj naprawdę, naprawdę się spiąć. W tym momencie jedyny tutaj sopel, który jest w miarę, w miarę dobrze ustawiony, chociaż teraz w tym momencie już nie, to był ten sopel tutaj. Natomiast teraz zobaczcie, że nikt nie będzie miał żadnych szans się schować przed specjalnym atakiem Behemota, który zostanie aktywowany w momencie, w którym Behemot straci połowę życia. Powoli zbliżamy się do tego momentu, no i mamy teraz ten specjalny atak. No i Behemot wkracza w drugą fazę pojedynku. Widzicie, że obrażenia są naprawdę przepotężne. Myślę, że tutaj chyba każdy, po prostu każdy dostał tymi obrażeniami za pięćdziesiąt procent jednostek w Legionie, więc nasze obrażenia już spadły tutaj diametralnie. Na dodatek Behemot teraz otrzymuje minus sto procent obrażeń, co jeszcze potęguje ten efekt, że te obrażenia, że jego H P spada naprawdę wolno. Tutaj jest tylko jeden sopel, który jest w miarę dobrze postawiony w tym momencie. Mowa oczywiście o tym soplu tutaj.
Ja jestem z dala od tego sopla, no ale... No ale niestety w tym momencie to nie ma żadnego znaczenia, gdyż ten atak jest tylko i wyłącznie z tego co kojarzę, tylko gdy Behemoth wchodzi w fazę drugą, czyli gdy traci pięćdziesiąt procent H P. Zresztą sami widzicie, jak ten Behemoth bardzo wolno traci zdrowie. Ten atak jest jeszcze bardzo, ale to bardzo ciekawy.
Watch your step.
Behemoth zepchnął nas na drugi koniec leża. No i musimy... W sumie to nie musimy, ale fajniej by było, jakbyśmy się jakimś cudem dostali do tej strefy, no i podnieśli jeden z tych kamieni many.
Guess I'll get this done first.
Te kamienie many są naprawdę niezłe, z tego względu, że po pierwsze zwiększają nasze obrażenia o pięćdziesiąt procent ataku, zwiększają nasz atak o pięćdziesiąt procent.
Guess I'll get this done first.
Po drugie, gdy podniesiemy taki kamień, Behemoth będzie otrzymywał o dziesięć procent większe obrażenia. Więc gdybyśmy podnieśli wszystkie dziesięć kamieni, wtedy Behemoth otrzymywałby takie obrażenia, jak otrzymywał w pierwszej fazie. Cofnijmy sobie do tego momentu, gdy jesteśmy po drugiej stronie leża. Są tutaj naprawdę dwie szkoły. Jedna szkoła mówi, że legiony naprawdę powinny iść tutaj i podnosić te kamienie. Ja również wyznaję tę szkołę, aczkolwiek gdy macie, powiedzmy sobie tak, mniej ogarniętych graczy, którzy nie wiedzą co robić, no to możecie próbować chować się za tymi soplami lodu, gdyż jak widzicie ta kula rozbija się o taki sopel lodu, niszcząc go, ale wtedy wasze legiony mają szansę przeżyć. Ważne przy tym pchnięciu kulą jest to, żeby nie stać na tej linii, ani za tą linią, tak? Bo ta kula poleci nawet za ten legion, który jest zaznaczony, ta kula dotoczy się do końca leża. W tym momencie gracz, który jest zaznaczony, powinien po prostu próbować schować się za te sople. Niestety nie wiem, jak stoi tutaj sprawa z tym, żeby tam przejść, gdyż widzicie, że ten sopel może tutaj go blokować. W momencie, w którym jesteście pewni, że zginiecie, bo to jest również bardzo ważne, starajcie się gdzieś stanąć w jednym miejscu, w takim miejscu, w którym nie pociągniecie za sobą nikogo. E, tutaj, z tego co pamiętam, pociągnął za sobą Cinasa, pomimo że teoretycznie byli schowani za soplem, chociaż widzicie, że ten rozprysk był naprawdę potężny.
Guess I'll get this done first. Out of my way.
Tutaj ja już automatycznie chowam się za sopel, bo widziałem, że ten sopel zmierza w moim kierunku.
Guess I'll get this done first.
No i w tym momencie ten gracz tutaj próbował się schować. Jemu się udało, ale pociągnął za sobą tutaj trzy życia. Ja tutaj próbuję dojść do kamienia many. Niestety widzicie tutaj, że wszyscy w leżu otrzymują obrażenia. No i za moment całe nasze leże zamarznie.
Jak widzicie, stanie na tej niebieskiej strefie nie zwalnia was z tego, że musicie unikać tej kuli. Także to tyle, jeśli chodzi o tego behemota. Najważniejsza rzecz to dobrze postawione sople w pierwszej fazie. No bo jeśli nie będziecie w stanie schować się za tymi soplami, otrzymacie obrażenia o wysokości pięćdziesiąt procent jednostek w Legionie. No i potem może być naprawdę ciężko. Dlatego na magów, bo to oni stawiają te sople, wyznaczcie osoby ogarnięte, bo to od nich może zależeć to, czy dana próba się powiedzie. Nasza próba się nie udała, ale wstawiam wam to, żebyście wiedzieli, że nie wszystko wychodzi za pierwszym razem. No i czasem trzeba włożyć trochę wysiłku, żeby osiągnąć swój cel. Tabelki z obrażeniami wam nie pokażę, bo widzicie, że wideo tutaj się kończy. Ja również będę tutaj kończył. Wiecie co robić, trzymajcie się. Elo.